Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj witam was w takim domowym vlogu. Chcę wam pokazać coś, bo to jest po prostu hit. Mamy dopiero połowę listopada, no ale u mnie goszczą już pomału świąteczne ozdoby, ale jeszcze były przyplatane z dyniami. Ale słuchajcie, to się zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Także co, no po prostu zapraszam was na taki domowy vlog i ja jestem po prostu w jakimś dresie, nieumalowana. Po prostu zapraszam was na domowego vloga, co się dzieje w ciągu dnia. Mamy godzinę jedenastą, za chwilę będę robiła etykietę, bo dzisiaj mamy poniedziałek, słuchajcie, to jest dzień po live'ie, w niedzielę są live'y. Dla tych, co nie wiedzą, przypominam, ja mam butik i słuchajcie, w środę i w niedzielę są live'y, osiemnasta zero zero, laqruellaa przez dwa L dwa A na Instagramie i na TikToku. Na TikToku są live'y, ale kupujemy na Instagramie. Na Instagramie też możecie codziennie sobie kupować. No i co chwilę są nowości. No i dzisiaj też na pewno będę robiła etykietę, także zapraszam Was do takiego luźnego vloga. Słuchajcie, ogółem czternastego listopada, nie wiem czy wiecie, ale było takie, nie wiem czy to nazwać świętem czy nie, ale był to Narodowy Dzień Walki z Cukrzycą. W tamtym roku w ogóle nawet nie wiedziałam, że taki dzień istnieje. W tym roku płacz, totalny płacz w ten dzień. Słuchajcie, ja byłam na sesji zdjęciowej świątecznej, ale poprosiłam moją kochaną Ewelinkę, fotografkę, która jest najlepszą fotografką, jaka w ogóle istnieje. Ja ją oznaczam, w ogóle obserwujcie teraz Instagrama, bo ta sesja rozwali wszystko, co my zrobiłyśmy z Eweliną. To naprawdę ja będę spamowała cały grudzień i jeszcze koń-, końcówkę listopada to ja już zacznę. Poprosiłam, żeby zrobiła mi takie jedno zdjęcie z sensorem. No i właśnie wstawiłam to z sensorem, wstawiłam potem <laughs> z moich cukrów. No, to wszystko sobie zobaczcie. Nie będę wam spoilerować. Zobaczcie sobie, jak to wygląda, ta Libra, jak to działa, że są różne kolory, jest czerwony, pomarańczowy, zielony i co który znaczy. To nie jest tak, że zielony jest dobry, potem jest pomarańczowy, na końcu jest czerwony. Mm. To tak nie jest. No i słuchajcie, no i zrobiłam właśnie tą fotkę, tutaj ją macie. I słuchajcie, czułam się tak w ten dzień, tak dziwnie, aż mi się płakać chce teraz. Układałam opis sobie, żeby to jakoś brzmiało, żeby to jakoś wyglądało. Tak myśleliśmy, że wzięła się z otyłości, z uszkodzenia trzustki, no i po prostu jak ja schudnę, no to ona zniknie. Schudłam już bardzo dużo. Ja zrobię w ogóle o chudnięciu i tak dalej osobny odcinek, to będzie długi odcinek i tak dalej, i tak dalej, ale to będzie osobny. No i wiecie, nie chcę go tak przeplatać, tego tutaj chudnięcie, tu chudnięcie, tu chudnięcie. Tutaj muszę wam powiedzieć, że było takie założenie, że chyba wzięło się z otyłości i ze złego trybu życia. Jeżeli to się zmieni, cukrzyca się uspokoi, zniknie. No niestety. Ona się bawi.
Ona się bawi. Oczywiście były takie dwa tygodnie, gdzie on, ona w ogóle nie dawała znaku życia. I my mówimy z mamą, Boże, znikła. No i w ten sam dzień w nocy trrr, trrr, alarmy. No i glukometr oczywiście trzema tymi się różnił, więc e, Libra niestety działała dobrze. No ale niestety, nie no, stety działała dobrze, bo poinformowała mnie o tym. No tak pokrótce chciałam wam to powiedzieć, że zapowiedzieć też, że będzie sesja zdjęciowa i to przepiękna. Pokażę wam, jaki miałam makijaż. I pod tym makijażem, pod tym zdjęciem pojawiło się mnóstwo pozytywnych komentarzy, za co bardzo wam dziękuję, a też były negatywne, że duża głowa, małe to, małe to, małe to. Słuchajcie, najlepsze komentarze to są na TikToku. To są na TikToku. O kurde. TikTok to jest mój ulubiony. Wycięła sobie żołądek. Wyssała tłuszcz z całego ciała. Moi państwo. Położyłam się na stół. No i na, na ten moment ile to już jest? dwadzieścia dziewięć kilo. <laughs> Na ten moment to jest dwadzieścia dziewięć kilo chyba, dwadzieścia dziewięć albo dwadzieścia osiem kilo. Położyłam się i cztery godziny później wstałam, w ogóle nic nie było widać, wstałam, hajda i dalej. No nie no, te komentarze to są najlepsze. Ale oczywiście większość jest pozytywów, za co bardzo wam dziękuję. Bardzo mi miło. Nie będę więcej gadać, właśnie chciałam wam powiedzieć o tym dniu cukrzycy, że takie coś istnieje i że takie coś dotyka wielu z nas. Nie jesteście w tym sami. Ja też w tym jestem. Jeżeli mam tutaj jakieś cukierki. Tadam! Rzęsy mam, moi państwo, dopełnione. Pazurki mam. Wszyscy mówią, że są świąteczne. Nie było takiego zamiaru, żeby one były świąteczne, bo po prostu, żeby były bordowe, a chciałam, żeby mi do biżuterii, bo ja mam złotą bransoletkę, złote pierścionki tutaj, żeby po prostu pasowało mi, więc wzięłam złote kokardki, więc one nie są świąteczne. A nie chciałam wam nagrywać, bo mam nową stylistkę paznokci, jeszcze taką, wiecie, że któryś raz do niej po prostu idę i nie chcę jej stresować, a na rzęsach dzisiaj Dominika powiedziała, nie, bo ja mam taki zachrypnięty głos, bo ja mówię, weź w końcu, proszę ciebie, powiedz, jakie ja mam rzęsy, długość, skręt i wszystko, bo po prostu cały czas się wszyscy o to pytają. Moi państwo, co dzisiaj robimy? Dzisiaj zajmujemy się sklepem, robimy etykiety. Nazywam ten vlog domowy, więc nie jedziemy na zakupy, ale pojechałabym do Ritualsa, bo otworzył się przecież w moim mieście. Moi państwo, robimy etykiety i tyle. A! Myjemy sami włosy. Moje pana, przecież to jest najbardziej taki temat po prostu, o Jezu, w moim życiu i dla moich widzów, którzy, nie wiem, mnie lubią albo lubią i po prostu to jest dla nich dziwne. Wiem, może to się wydawać dziwne, ale ja nie myję sama włosów. Nie wiem, kiedy myłam sama włosy. Był ostatnio, ale to taki wypadek był, że no właśnie, no nie pamiętam i musiałam sama umyć włosy. Dzisiaj znowu to będzie, bo Natalki nie ma. Czekam na kurierów, aż mi przywiozą towar. Słuchajcie, z dwóch hurtowni, tak piękne rzeczy, no jestem uzależniona od tego. Więc zaraz idziemy umyć włosy, oczywiście pokażę wam też czym, pokażę wam, jak to robię. Proszę mnie nie hejtować.
Bo ja tego nie robię na co dzień. Skoro mam taką możliwość i mam Natalkę i się przyjaźnimy i tak dalej, no to oczywiście, że korzystam, tak? <laughs> Dzisiejsza fryzura, jaką planujemy, to rozpuszczone. Więcej nie zrobię. Więcej nie zrobię. Można mnie hejtować, można mówić teraz co chcecie. Teraz jest ten czas. Także co? Ja na szybko zrobię te etykiety. Mogę wam pokazać w sumie, jak to się robi, bo nigdy wam nie pokazałam. Ale to są w sumie dane wrażliwe. No w sumie nie mogę wam pokazać. Mogę wam opowiedzieć mniej więcej, gdzie jest mój telefon. O, dobra, jest mój telefon. Słuchajcie, wypadło na mnie, że ja robię etykiety. Wchodzę po prostu na konto bankowe i lecę po kolei z przelewami, tak? Czyli przelew na przykład od tej osoby, RODO i tak dalej. Wchodzę na Instagram, wpisuję to wszystko. Patrzę, co dana pani zamówiła. No i co? Wchodzę wtedy na InPost, paczkomat albo kurier. Zależy też od gabarytu. Jeżeli jest duży, pani sobie zbierała paczkę otwartą, to oczywiście wtedy jest kurier. Kurierów tylko D P D zamawiam. Uwielbiam mojego kuriera D P D, już wam to mówiłam. No i co? Potem dalej fakturownia i paragon albo faktura, jeżeli pani sobie życzą, można, też wystawiam fakturę normalnie. No ale zazwyczaj to są paragoniki, wysyłamy na maila, e, w P D F-ie normalnie i z linkiem i w P D F-ie można, jest to i to, więc wszystko macie i tak wygląda ta procedura, więc nic takiego. No ale no nie mogę wam pokazać, no kurde, jak robię, bo będzie widać imię, nazwisko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Są dane wrażliwe, więc opowiedziałam wam pokrótce, jak to się wszystko odbywa. A, no i potem na InPoście sobie zapisuję, tak? Na przykład kombinezon czarny, krótki, kod do skrzynki i tak dalej. Jeżeli jest mało paczek, no to właśnie sami to robimy. Jeżeli jest dużo paczek, przyjeżdża kurier po to. Zależy jak leży. Ja się zabieram za to, bo jest, słuchajcie, jedenasta czterdzieści osiem, a o szesnastej mam spotkanie. Jeszcze musimy zrobić te etykiety, nie wiem ile to mi zajmie, bo jest trochę zamówień i musimy umyć te włosy i jeszcze troszeczkę posprzątać w pokoju. A obudziłam cię jak szłam. Obudziłeś się. Jezu, on uwielbia, jak ja tutaj zostawiam futerko i szalik. On się oplata tym. On wkłada buzię tak tutaj. Pokażesz, jak wkładasz? Tak oma. I tak, wiecie, tak. No nie będę ci tak <laughs> robić, bo powiedzą, że się nad tobą, no to wiecie, tak, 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 tak tutaj dziobek wkłada. Cześć. Boże, jaki ty, ja jestem zmęczony. Ja jestem zmęczony, proszę mnie nie dotykać. Przykryć się, tak? Przykryjemy ciebie jeszcze bardziej? O, i śpisz, tak? Papa. Idę myć głowę, papa. <laughs> Widzisz mnie? Dobra. Dobra, zostawiam cię. I jestem w łazience. Moi Państwo, teraz wam pokażę produkty, którymi myję głowę. Kupiłam je w Rossmannie i już jakby wtedy był ten wypadek. I moi Państwo, to jest tak, mm, odżywkę zabrał mi brat, który montuje ten film i proszę o oddanie tej odżywki, bo są wypadki, ale ja w ogóle nie wiem, moi widzowie, po co Mateusz wziąłeś odżywkę i nie wziąłeś szamponu, jak to jest ta sama seria, ale Rozumiem, no troszeczkę, troszeczkę jesteś, nie? No. No my się z moim bratem kochamy. U nas po prostu jest taki humor. Taki humorek. Dobra, mam z Only Bio szampon o ochładzający kolor włosów. Nie wiem w ogóle po co mi to. Chłodny odcień bez przesuszania, yy, bo były różne. Chłodny odcień, jakiś taki odcień, do takich, do takich, do takich, więc ja sobie wziąłam taki. Pamiętam, jak to Only Bio dopiero wchodziło. Jezu, i był tylko jeden szampon taki żółto-różowy chyba on był, nie? Czy pomarańczowo-różowy. I mi też miał chyba niebieski, ale to był tylko jeden, jedyny, a teraz tyle do wyboru. I odżywkę, to słuchajcie, mam jakąś taką i to jest dokładnie maseczka z Joanny i ja to do, z tego jest taki niebieski szampon, no nie? Z tego jest taki niebieski szampon i to jest do blondu i to robi tak chłodny blond. A po jednym myciu robi tak chłodny blond, więc ja tak muszę no, troszeczkę tego, troszeczkę tego. Ja tak się pochylę po prostu nad wanną i tak to zrobię. I tak to zrobimy, moi państwo, bo już naprawdę trzeba to umyć. Dobra, nie będę się rozdrabniać nad umyciem włosów. Normalna czynność to jest. Idę umyć włosy. Wysuszone. Nie wiem, czy całe, ale się wkurzam. Słuchajcie, ja myję cały czas włosy u fryzjera. Naprawdę to jest dla mnie nowość, ale nie jestem z tym sama, bo widziałam shota na TikToku Dagmara Kaźmierska z Różowych Życia, że ona od dwudziestu lat chyba, albo z piętnastu, albo dziesięciu, nie wiem, ale tam było więcej, myje tylko i wyłącznie włosy u fryzjera. I ja też tak mam. Ale dobra, wysuszone są. Tak tutaj z tyłu nie bardzo, ale to wyschnie naturalnie. Ja za półtora godziny jadę do butiku, bo przyjechał towar jednak. Przyjechał dzisiaj. Myślałam, że już nie przyjedzie, bo tak zawsze jedenasta przyjeżdża, ale przyjechało wszystko. Także przyjechała jedna powtórka, czyli ja powtórka mówię na te rzeczy, które mm, już były, ale się bardzo szybko skończyły i jest na to bardzo duże zainteresowanie, więc przyjechała jedna powtórka i cztery nowości. Dobra, ale odpadła mi kolejna kokardka paznokci. Mam dwie odpadnięte, bo znowu zahaczyłam. Dobrze, że ją w ogóle zauważyłam w tej wannie, bo ona by mi wpadła i już jej nie było. Słuchajcie, zaraz ten vlog się kończy, ale zaraz będzie e, najciekawsza część jego. No tak naprawdę nie zaraz się kończy, ale już jesteśmy w drugiej części tego vloga. Słuchajcie, ciekawa sytuacja, nie? No mówiłam wam, wczoraj byłam na rzęsach i tak dalej. No i dzisiaj pisze mi Dominika, pamiętaj o czternastej. Ja mówię, co jest? Taka zaspana jeszcze. Bo ona ma marzenie zrobić mi wszystkie rzęsy, a ja nie wyleżę. Na drugi dzień idę i żeby mi jeszcze zrobiła rzęsy, bo to co jest, teraz oczywiście mam pogniecione, bo nie rozczesałam i tak dalej, to jest jeszcze nic i że ona drugie tyle jeszcze może do, dorobić, bo ja mam tyle swoich, więc jestem mega ciekawa efektu. Miał być vlog domowy, ale nie wytrzymam nie jadąc do Ritualsa. No nie wytrzymam nie jadąc do Ritualsa, bo muszę kupić dezodoranta, a może coś jeszcze będzie.
Ale ogólnie to będzie vlog domowy, bo potem jest live i chcę wam pokazać to, co jest w domu już udekorowane. Więc mówię, że jesteśmy w drugiej części odcinka i czy mieliście taką sytuację, że jechaliście dwa dni pod rząd do stylistki, rzęs czy coś na dwa razy, bo nie dałyście rady leżeć. Kocham moją Dominikę. Glam House Elbląg, tylko i wyłącznie. Zapomniałam wam powiedzieć, ja o siódmej jak się obudziłam, byłam w delikatesach. Nie wiem, w ogóle pół to pół, pół na pół pamiętam to. Spałam, potrzebowałam picia. Nawet stoi jeszcze jeden soczek. Nie miałam picia, chciałam się soku jabłkowego, mówię, no muszę iść do delikatesu, tak? No i słuchajcie, nie wiem, jest tam przy kasie i tam są takie dział pierdółki i już takie były świąteczne, nie? <laughs> Stwierdziłam, że to będzie idealne, oz-, idealna ozdoba. Renifer, który ma siedemdziesiąt sześć centymetrów, taki dmuchany, że to będzie idealna ozdoba do butiku, bo mój manekin ma jedną rękę prosto, a drugą ma tak i żeby pod tą ręką, gdzie ma tak, właśnie stał ten renifer. Manekin jest złoty. Że to będzie idealna ozdoba. Słuchajcie, jak my to dzisiaj zobaczymy. Jeżeli to będzie naprawdę dobrze wyglądało, jeżeli my myślimy, że coś jest głupie, to wcale nie jest głupie, jeżeli działa. A teraz słuchajcie, jadę na te rzęsy i jeszcze zajadę do Subwaya, słuchajcie, po obiad. Dzisiaj jest kanapeczka, chciałabym pieczywo jasne, muszę wziąć ciemne, ale z salami i papryka, bez żadnych takich y, głupot, bez, bez tych sosów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i tyle. No i jadę na te rzęski, więc widzimy się pewnie po rzęskach. Zapamiętajcie, jak wyglądam teraz. No mam ich trochę i zobaczymy, czy będzie widać jakąś dużą różnicę. Słuchajcie, na live nie było nic ciekawego, więc was nie zabierałam. No po prostu był live i tyle. Ale chciałam wam pokazać już, że powolutku mamy dekorację w domu i słuchajcie, zaraz muszę wam zadać najważniejsze pytanie tego roku. Ale dobra, zacznijmy sobie od tego, że moja mama już tak pomalutku tutaj dekoruje. To jest w ogóle mój żołnierz. Pamiętacie w ogóle, jak dekorowaliśmy, to moje było pierwsze mieszkanie na Granatowo? To jest mój żołnierz właśnie. No i tak tutaj na dole gdzieś tam, o tutaj, czy jakieś już światełko. Ta sarna, co mi się nie podoba, ale ja skupiłam tego jelenia, a go jeszcze nie rozstawiłam. Będziemy go dopiero rozstawiać, także dlatego mówię, nie biorę was do butiku, bo tam nic za bardzo jeszcze takiego nie ma. Tu jakaś choineczka, tak powoli, nie? Tak powoli idziemy. Tutaj proszę bardzo, to co zawsze, te Villeroy Boch mojej mamy. No i co? A słuchajcie, została od taty. Patrzcie, wieczne róże. O Jezu, moja mama i te wieczne róże. To po prostu jest zakochana i napisała, pokazywała mi, napisała tacie es em es-a, wysłała linka, a mój tata, a mój tata napisał, kup sobie kochanie, wiecie, że to on jej kupuje, nie? Zamów sobie, no także słuchajcie, romantyzm, są różyczki, no i są dwa jelonki i te domki i na razie się zrymowało mi się jelonki i domki i na razie tyle mamy. Ja u siebie w pokoju nic nie mam, ale słuchajcie, najważniejsze pytanie. Na jaki kolor dekorujemy w tym roku pokój? Ja mam dwa do wyboru. Różowo Albo biało-złoto. W tym roku mam ochotę na takie kolory. Dawajcie znać, czy różowy, czy biało-złoty. Team różowy, czy team biało-złoty. A teraz kończę odcinek, taki miszmasz. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki vlog domowy i widzimy się w kolejnym. Proszę już zdecydować, na jaki kolor dekorujemy.